Siemka. Witam w filmie pod tytułem Dungeon Keeper dwa dziesięciolecie część pierwsza. To już dziesięć lat od kiedy powstała ta gra. Mimo to dalej mi się podoba. Mam nadzieję, że filmik o niej spodoba się wam. Enjoy! Po raz pierwszy zagrałem w tę grę, gdy miałem około sześciu lat. W tych czasach śmiesznie to brzmi, ale miałem wtedy taki sprzęt, że Dungeon Keeper dwa zacinał mi się na najwyższych. Jak sami widzicie, gra nie zaskakuje grafiką, ale da się przeżyć, a jak się przyzwyczai, to nawet zaczyna się tę grafikę podziwiać. Chociaż brzmi niewiarygodnie, to prawda. W grze chodzi o kopanie tuneli i jaskiń, w których buduje się komnaty. Te zaś zwabiają przez portal stworki, gotowe na pokonanie dobrych bohaterów z powierzchni, którzy posiadają klejnot przejścia do następnej planszy. Nie jest to takie nudne i monotonne, jak się wydaje. Twórcy rozłożyli komnaty na grupki i w każdej planszy dostaje się jedną czy dwie komnaty do otrzymanych już, które są w panelu budowy. Muzyka buduje napięcie, idealnie pasuje do klimatu ciasnych, ciemnych, wręcz strasznych lochów. Ostre dźwięki występują tylko podczas wezwania rogatego, ale o nim kiedy indziej. Koniec części pierwszej.